Z tej strony Runeej i zapraszam na kolejny odcinek z Full Metal Schoolgirl. Dzisiaj wielki dzień. Co to jest? A, mam ongoing faktycznie. Dzisiaj wielki dzień, bo idziemy dosłownie od poziomu 10. Więc zaczynajmy. <clears throat> Trochę mnie gardło boli. A dzisiaj jest Wszystkich Świętych generalnie. Więc zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie.
You have an elevator key.
Wszystkie groby już tam poobchodzone, porobione, co trzeba było porobić.
Head to the elevator hall to the left.
Ale rewia młodych jak zwykle wiecznie trwa na mieście. Gdziekolwiek się nie pójdzie, to odstrojeńcy, stare dziadki i nie wiadomo co, zawsze w formie. No ojo, jaki bagiet dziadostwo. Dobra, lecimy dalej. I tutaj mamy keycarda od razu. <clears throat> Zaczynamy. <clears throat> Jestem ciekaw, czy jak mamy 10. poziom, to następny jakiś tam upgrade do naszych rzeczy będzie polegał na tym, że będzie znacznie wyższy poziomowo, nie? Mogę być trochę nieuczesany, no dlatego, że niedawno wróciliśmy z grobów. A wiadomo, jak to jest z takimi rzeczami. Okej, Vibroblade. <coughs> Grenade Launcher. Aha, czyli daje mi cały set od razu. Kozak.
What do we have here? Ooh, not bad.
Czekaj, czekaj, czekaj. A to Vibroblade. Granat. Aha, granatnik taki. Pierwszy raz widzę taki granatnik. Mam nadzieję, że dostanę inny, bo on jest trochę nieporęczny. I lecimy dalej. Nasz cel to 30. poziom. I kolejny boss.
Intruder in Strong Brain Zone Production Factory. Repeat. Intruder in Strong Brain Zone Production Factory.
Siema.
Looks like this is the Strong Brain Zone Production Factory.
Udało się. Elegancko.
Strong Brain Zone is that dead drink to feel good, right?
O, jakaś sieldka. Elka, to bierzemy. Jak jest Elka, to od razu nawet bez czytania. Bo wtedy mamy, o, prawie pełne. Ty tu? No jaja se robisz, nie ja myślałem.
Uła. Ale jesteś oblepiony. Jeszcze mogę się dronem bronić, muszę pamiętać o tym. Często zapominam o droniku. Jest bateryjka. Ej, ty, czekaj, co tu się stało? Mogę to jakoś rozwalić? Chyba się nie mogę. Jakaś zasłona. Siema. Ej, fajny jest ten granatnik. Szybki jest dość. O, dronik jakiś fajny. Oczywiście też zmieniamy, bo mamy taki podstawowy.
Wow, amazing! A lot of robot arms are moving around. They have robot arms, so why are the working dead here?
Strong Brain Zone is carried down the conveyor belt, right? Once in a while, there's a couple.
Okay.
It's the job of the working dead to control the robot arm to fix it.
Huh? I don't get it. Isn't it faster to fix it with your own hands?
Right.
Is it over?
O, shotgun. To będzie znacznie lepsze wybór.
What do we have here?
I am an angel with a shotgun. Dobra, a tu co? A mnie gardło boli, jak nie wiem. Dobra, lecimy dalej. I następny floor.
What's next?
What's next? Na pewno... O!
You still haven't gotten rid of the contamination.
Tenjiro.
They may be full of it after defeating Tomoyo, but she's merely an underling that can only fight alone.
O co tu chodzi?
They're no For perfect coordination here at the Holy Production Factory Temple. Of course,
To jakaś pułapka, czy o co chodzi? Bo nie rozumiem.
Ever. You're just the
Nie wiem. W nosie to mam, szczerze mówiąc, bo nie jest mi to teraz na rękę.
Wasting time. You grind your gears too, you moron.
A rifle, ale słabszy, więc nie chcę, dziękuję. Ale czekaj, bo tu coś jeszcze jest. A, tu open. A ile mamy hajsu? 600, czyli za mało. I też za mało na bateryjkę.
Welcome to our office. Don't go home.
O, kolejne zmyślne pułapki. O, koniec. Widzisz, szybko poszło. W ogóle to nie ma tych, nie ma wyzwań, zauważyliście? Nic. Nie ma wyzwań. Tej publiczności całej.
What do we have here?
What do we have here? Dobra, niech się zresmie.
No going easy.
One shot.
Take this!
Pieski 3.
Heat warning?
Jezus, jak dużo energii mi zabiera to dziadostwo.
Here I go! Here I go!
Piesku.
Good to go! Is it over?
No. Ej, bo ja teraz... No właśnie. <laughs> Kolejna szeldka, ale słabsza. Znaczy lepsza, ale jest M-ką, a ja nie chcę M-ek. Tu byłem.
You work here? Nice.
Następny poziom, 13.
You're looking at my skirt now.
Nie wiem, dzisiaj spokojniejszy odcinek, dlatego że jestem zmęczony. W sensie cały dzień na mieście, cały dzień na tych grobach. Wczoraj było Halloween, to z córką szedłem. Rozdawać, co ja gadam, rozdawać. Pobierać cukierki, bo bardzo chciała.
Decontaminate were disposed of.
I to po prostu wykończony jestem jakoś tak. O, siema.
Break time 9 minutes 45 seconds, 7 minutes 22 seconds.
Panowie i panie.
Back to work, you salary thieves!
Yikes. There's another abusive boss here.
To był ciężki weekend, tyle mogę powiedzieć na ten temat. Dlatego teraz siedzę i zachilluję z giereczką.
This!
O, są jakieś nowe itemy w sumie. Chemical drug.
I found something!
Medykamenta. Dobra, kliknijmy już se to, żeby rozwaliło się. Czekaj, to są dwa przejścia, pana. Aha, lasery. Ale takie. Ała. Dobra tam, chrzanić to. Wybuch. Wybuch nie podziałał na tego jegomościa. Niech mu rękę urwie, będzie dobrze. Swoją drogą wracając. Blood of Meran. To, co wysłałem ostatnio na YouTube, to sprawdzenie, to było tak żałosna gra, że ja nawet opisać nie mogę. Zresztą widzieliście ten gameplay. O, siema kotek. Kotek. Ja rozumiem, że to jest indie gierka. O kur, zapiał, ej! Co to było? Nikt się tego nie spodziewał. To bolało. Bardzo. Dobra, czy ja mam powód wziąć baterię zjeść?
What do we have here?
Gigantyczna kula przetoczyła się przez piętro. Tego się naprawdę bym nie spodziewał. Już na 14. Szybko idzie. Aha, znowu ten wiatrak. Właśnie, jak ktoś ogląda, to cholera, bo na żadnych wyzwań nie dostaje. I się trochę martwię. Dlaczego? Jak to otworzyć? Ty, no, come on, serio? <laughs> Ale głupie. Wystarczy zrobić unik? A, jest tutaj laser. Czy ominąłem jedną baterię tylko dlatego, że nie wiedziałem, jak to zrobić. Fajnie.
Here I go!
Aha. Czyli to samo. Dobra. To strzel sobie jeszcze raz. Niech się... Oj, ty! Tego się nie spodziewałem. Dobra, kliknij za to i idziemy dalej. <clears throat> Mówię, dzisiaj chillowa gierka, dzisiaj. Robimy wszystko na spokojnie, bez ekscytacji, mam nadzieję, że nic się złego nie wydarzy. Bo mówię, nie mam siły. To jest chillowy weekend. Ja tu nie będę strugał pawiana, że nie wiadomo, co się dzieje, jak nic się nie dzieje.
Wow!
O, i ja się to... Dobra.
You can give me something even harder! No going easy! Stop it!
Oła! Aha, ja nawet nie wiedziałem, co klikałem. A, dobrze, zrobiłem to tak, że bez użycia baterii. Co to? Grenade Launcher. Kolejny. No ale nie, nie będę zmieniał. W sensie po prostu nie pasuje mi Grenade Launcher, jeżeli chodzi o gameplay. Wolałbym coś normalnego grać. A swoją drogą gramy dalej dziś, bo...
Let me know what you want me to do.
Co to jest? O. Dobra.
I can do that!
To kurwa! I to jest denerwujące już, naprawdę. Że mi to przesuwa nagle.
No going easy!
Dobra.
No going easy!
Co jeszcze zostało? Jakiś zombiak?
All right!
Okej. Może jakiś mod by się wreszcie odblokował, bo modów też nie dostaję nagle. Chainsaw, dobra, bierzemy.
I found something!
Przyzwyczaiłem się do tej. O, jeska, pogrzało cię. Z eską to wiecie co? To podłogi nie warto myć.
Don't be looking at my skirt now!
15. poziom. Czy coś się wydarzy na 15. poziomie?
Niam, niam, niam. It's delicious. My friend. No i wygląda na jakiś pokój fajny. Kliknę sobie bateryjkę, bo się trochę boję. I to jest jakiś pokój konkretny. Uuu. Mysterious Masked Girl.
Hey, it's...
Dobra, pomarzesz mi od razu. O nie, to jedna z tych.
Hold on.
That's...
No way. Is that...
Kurde.
Here goes.
Black Heart.
Oh no!
Gdzie ona jest?
Need more energy.
Ej, łatwo z tobą, koleżanko. A to nie jest ta druga protagonistka, którą musimy zabić, żebyśmy mogli z nią zagrać? Czy na razie z nią idzie bardzo łatwo? Pytanie, czy zaraz coś się nie zmieni.
The weak will be disposed of.
No way.
It doesn't look like she's
Muzyczka też słyszę kozacka.
But this is a huge
Tu jesteś.
Don't make me use this!
She stopped moving?
Not enough. Still not enough adjustments.
Wait, Kogami! Why in the world?
I don't know.
Co, zniknęła?
But you have to keep
No nie. <clears throat> No nie, no, to jest nie fair. Już się spodziewałem, że będzie coś fajnego.
I found something!
Rifle 15. I jeszcze nie. To jeszcze nie ten czas. O, i bateryjka trzecia. Super, kumplu. To jedno mogę od razu zjeść.
I found something! For real! Don't be looking up my skirt now.
Ups, przepraszam. Ej, naprawdę podoba mi się ta gra. Przynajmniej na razie. Jak mi się znudzi, to przestanę grać. They fended off the Iron Mask Girl.
Using her was Kyohei's idea. But she underperformed.
Nie wiem, o co mu chodzi, ale
For those that don't produce results.
O, ja zapomniałem, że ja w ogóle mam tu przybliżenie, nie?
Why are you still here? You go produce
Czekaj, bo coś we mnie strzela, ja nawet nie wiem co. Aha, to była pułapka, cwaniaczki. Okej. I see what you did there. Siema. Ech, pytanie brzmi, jak to otwierać te wszystkie rzeczy.
O mordę. Ale impreza. Super, asyst program tak, bardzo ładnie. Bardzo mi się podoba to, co dostałem. Jestem zadowolony. Glovo kurier, chodź tu kurier Glovo. Hajsy miał. Koleżka. <clears throat> Ja będę mówił na niego kurier Glovo, bo najlepiej pasuje. Bo ja wiem, że w Chinach, w Japonii jest szeroko też rozszerzona ta kultura przywożenia jedzenia. Co to ma być? O matko, to jest ten... Dobra, z tyłu. Właśnie tak spodziewałem się, że zaraz... O nie! No nie mów mi! Gra się zacięła. Nie.